Rzeczą najbardziej podstawową, no to jest szacunek dla ludzkiego życia. Od poczęcia do naturalnej śmierci. To jest jakby pierwsze sito, przez które kandydata potencjalnego na urząd prezydenta, czy na jakikolwiek inny urząd, tam gdzie on może oddziaływać na tę przestrzeń życia, no to jeżeli przez to sito nie przechodzi, no to jest dyskwalifikacja na wstępie. Więc jeżeli ktoś podważa wartość i godność człowieka od poczęcia naturalnej śmierci, no to mm, uważam, że jako katolik nie mam prawa kogoś takiego poprzeć, nawet jeżeli w innych kwestiach społecznych, ekonomicznych, kwestia podatków, odpowiadałby mi. To jednak tutaj ten jest punkt pierwszy fundamentalny. Potem kolejne punkty. Ten taki test, gdybyśmy zrobili kandydatowi, no to jest sprawa odniesienia do małżeństwa jako związku mężczyzny i kobiety, sprawa też y, potencjalnego y, adoptowania dzieci przez pary y, homoseksualne. Więc to jest jakby ten drugi punkt, myślę, że też bardzo fundamentalny. A potem kolejne punkty są takie dotyczące kwestii patriotycznych, y, szacunek dla tradycji. Więc proszę zwrócić uwagę, ja o wierze w tym momencie w ogóle nie mówię. Ponieważ często jest tak, że w takiej narracji medialnej kwestie etyczne dotyczące życia człowieka czy dotyczące małżeństwa są traktowane jako konfesyjne, że to wynika z wiary. Ktoś wierzy, ktoś nie wierzy. Nie, to nie, one nie wynikają, nie wynikają tylko z wiary, ale wynikają z człowieczeństwa i z prawa naturalnego.